Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Pierwsze piwo z em, sierpniowego Craftboxa, chociaż mam jeszcze jedno zaległe z lipcowego, będzie, będzie, spokojnie. E, ale e, na razie Funky Fluid Alles Klar. Alles Klar, czyli mm, wszystko jasne, tak? Wszystko jasne, e, wszystko klarowne. E, no to jest takie mm, niemieckie po prostu, powiedzmy, alles klar, alles klar, wszystko, wszystko jest zrozumiałe. No. No i rozumiem, że chodzi o to, że ma być klarowne. No i właśnie w zasadzie jest, w zasadzie jest klarowne. Um, Guten Tag! Nasza kolejna eksploracja klasycznego stylu z nowoczesnym zacięciem. Sięgnęliśmy po Hellesa. Um, wyraźna goryczka, niezbyt typowe dla Hellesa, ale szanuję, jeżeli taka będzie. E, jaśniutki, pijalny. Co tu dużo pisać? Prost. No, nie, nie pogardziłbym e, większą, um, większą informacją na temat piwa, ale powiem wam, że jest e, składniki, są, niestety, <laughs> niestety są składniki. Woda, słód jęczmienny, płatki ryżowe, chmiel, drożdże. Das ist ein Quatsch! Ryż w piwie? To jest niezgodne z Reinheitsgebot. Jaki to Helles? To żaden to Helles. To jest policzek w twarz dla całego piwowarstwa niemieckiego. Niesłodowane dodatki są dopuszczalne tylko w piwach górnej fermentacji. W Niemczech taki produkt z niemieckiego browaru nie mógłby mieć napisane na sobie beer. Rozumiecie to? A już tym bardziej Helles. Nie można <laughs> dodawać niesłodowanych, nawet niesłodowanego jęczmienia nie można dodać do lagera. A ci dodali, kurna, płatki ryżowe. Ja pierniczę. No to jest profanacja. Profanacja. Zobaczmy jak w smaku. Znaczy, oni powiedzieli, że to jest z nowoczesnym zacięciem. Ale pff, nowoczesne zacięcie to jest mielenie na zimno. To jest, nie wiem, amerykański chmiel. Ale nie ryż! Kapsel firmowy. E, etykieta ładna, ładna. Podoba mi się takie mazy w typie skóra krokodyla czy innego aligatora. Podoba mi się, naprawdę mi się podoba.
Ech. Niezbyt chmielowy, ale trochę tak. Przyjemny, ale taki... Trudno mi powiedzieć, co ja czuję. <laughs> Znaczy, nie czuję wprost słodu, nie czuję wprost też chmielu. To jest taka jakaś lekko owocowa, niedobrze, <laughs> w lagerze, ale raczej od chmielu, kompozycja. Ale nie no, dajcie spokój. Płatki ryżowe. Chyba że ktoś tam pomyślał, że Helles to ma po prostu być jasne. Nie? Helles to jest styl. Bardzo jasne. Bardzo, bardzo jasne. I tu jest pewien paradoks, bo Helles, mimo że się nazywa jasne, to generalnie musiałbym zerknąć do widełek stylu. Ale ogólnie rzecz biorąc, takie Hellesy z Bawarii, to one są nawet ciemniejsze niż niemieckie pilsy z północy. I w Niemczech raczej jest tak, że pils jest bardziej taki słomkowy, a Helles będzie bliżej w stronę bursztynu. Także to też jest nieortodoksyjne. No ale jest bardzo ładne, klarowne, czy niemalże klarowne. Tam może nie, nie jest to taki klar jak z koncernu, ale nie, jak na, jak na kraft jest klarowne. Um, drobnopęcherzykowa piana. Niewyraźny, ale przyjemny. No też to mówię, taki leciutko chmielowy. Bardziej mi to pachnie nie jak Helles, a jak... Um, bo jak powinien pachnieć Helles? No Helles powinien pachnieć raczej słodowo. Te ciasteczkowe nuty, biszkoptowe, to jest nuta, która jest z Hellesa, względnie jakimś niemieckim chmielem. Natomiast to pachnie bardziej jak jakiś Italian Pils. No ale spróbujmy. Jest dobrze. Mm, jest goryczka. Rzeczywiście może ona nie jest za wysoka i to ma odróżniać tego Hellesa od niemieckiego Pilsa. Bo to jest taka goryczka rzeczywiście na poziomie Italiano Pils, czy Italian Pils, Italo Pils. I tych skojarzeń się nie mogę opędzić z tym włoskim pilsem. Natomiast jeżeli byśmy powiedzieli, że to jest nowoczesny Helles, okej. Okay. Jest trochę mniej taki wytrawno-goryczkowy jak niemieckie pilsy.
Chociaż mam wrażenie, że on ma wyższą goryczkę, ten Helles, niż ostatnio próbowany z Funky Fluid um, Styrian, e, przepraszam, słoweński Modern Pils. E, on się nazywał Modern Pils? Nie. No nie pamiętam. E, w każdym razie piwo jest dobre, natomiast e, ja bym w ciemno nie powiedział, że to jest Helles. <laughs> Po, po y, lekturze kontretykiety to bym powiedział, że na pewno to nie jest Helles. Um, ale piwo samo w sobie jest dobre. Jest to fajny, jasny lagerek y, na um, lato, czy tam, czy gorące lato, czy mniej gorące. Pasuje, tak? To jest fajne, orzeźwiające piwo. Rzeczywiście można pomyśleć, że to jest taki nowoczesny Helles. Tak. Aczkolwiek mówię, Niemcom tego ryżu to bym tam, no, znaczy, no, <laughs> no nie, no. Mówię wam, gdyby niemiecki browar kraftowy nawet wypuścił to, to by nie mógł na tym napisać beer. A na pewno nie Helles. To znaczy, płatki ryżowe są dopuszczalne w piwach górnej fermentacji. Jakaś West Coast I P A i tak dalej, możecie napisać beer, nie? Natomiast jeżeli robisz klasycznego lagera, to ma być Reinheitsgebot. Niestety. No ale jesteśmy w Polsce, więc gdyby nawet Funky Fluid wysłało to piwo do Niemiec, to oczywiście ma prawo na nim napisać beer. Beer, dlatego że um, Niemcy muszą akceptować to, że są w Unii, więc coś, co jest w Polsce piwem, jest też piwem w, w, w Unii, przepraszam, w Niemczech. Natomiast mówię, <laughs> niemiecki browar, z tego co, co, co wiem, to nie może stosować e, dodatków niesłodowanych do lagerów. Takie są zasady niemieckiego prawa czystości, wywodzącego się z Reinheitsgebot. Prost.